Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj babeczki z kaszy mannej, danie, za którym wręcz przepadają dzieci. Oczywiście te, które <laughs> lubią kaszkę manną. Moi chłopcy bardzo takie babeczki lubią. To jest zwykła kaszka manna, może tylko odrobinę bardziej gęsta, żeby łatwiej zastygła, którą wkładam do foremek, a następnie podaję polaną z jakimś sokiem owocowym albo owocowym jogurtem. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak przygotowuję takie babeczki z kaszy mannej. Zagotowuję dwie szklanki mleka. Kiedy mleko już jest takie ciepłe, dodaję łyżkę masła, płaską łyżkę cukru, słodzimy według uznania oraz szczyptę soli. Następnie dodaję 4 takie solidne łyżki kaszki mannej. Myślę, że jakieś tak na oko 60 gram. Zagotowuję i gotuję tak przez 10 minut, bardzo często mieszając, tak żeby kaszka się nie przypaliła. Pod koniec gotowania, kiedy ta kaszka już jest taka dość gęsta, dodaję jeszcze jedną płaską łyżkę. Ta kaszka wchłonie mi nadmiar mleka. Ma być bardzo gęsta, dlatego że chcę zrobić z niej babeczki. I ona musi potem zastygnąć. Po mniej więcej 10 minutach, kiedy kaszka już jest gęsta, mniej więcej taka konsystencja, zostawiam ją na kilka minut, żeby lekko przestygła. I potem wrócę i pokażę, co dalej. Kiedy kaszka już przestygła, mieszam ją dokładnie. Znaczy ona w zasadzie jeszcze nie przestygła, bo jest ciepła, ale odstała trochę i naciągnęła mlekiem, robiąc się taka gęsta. Mieszam ją tak dość energicznie, starając się, aby była gładka i jedwabista i bez grudek. Po czym nakładam ją do foremek babeczkowych. Babeczki dla Was.
Co?
Robię babeczki.
Babeczki pycha!
Mam teraz folią spożywczą, tak żeby babeczki z zewnątrz nie były takie brzydko zaschnięte. Można ten etap pominąć, bo one i tak będą stały tym dnem na talerzyku i nie będzie widać, ale lepiej, żeby było takie fajne, mięciutkie całe. Obcinam folię i zostawiam na jakąś godzinę do stężenia. Najlepiej w lodówce, ale jak nie mam miejsca, to spokojnie może stać w temperaturze pokojowej.
Babeczki już zastygły, widać, że ładnie odchodzą od foremek. Wyjmuję je teraz na talerz i podaję z sokiem, albo jogurtem, albo z dżemem, jako lekką przekąskę, albo lekką kolację.
Już.
Tak wyglądają po podaniu, polane jogurtem owocowym.
Nie.